Cześć kochani, w tym filmiku pokażę Wam hotel, w którym się zatrzymaliśmy, a dokładnie agroturystykę. Nazywa się to Agriturismo Roccadia na Sycylii. Zatrzymaliśmy się tutaj w agroturystyce, aby poczuć taki większy klimat Włoch, większy klimat Sycylii. Myślę, że to nam się super udało, właśnie zatrzymując się w tym miejscu. Jest to agroturystyka, także w dalszym ciągu są tutaj uprawy. Uprawy oliwek, uprawy cytrusów, cytryny, a także są tutaj zwierzątka, które można też dla dzieci pooglądać. Są baseny, jest restauracja, także tutaj jeżeli chodzi o posiłki, to nie mamy się o co martwić. Także ja Wam pokażę to miejsce i zapraszam Was do oglądania. A my teraz idziemy taką drogą wewnętrzną, ponieważ mamy około 300 metrów od naszych pokoi do takiego głównego miejsca, w którym są śniadania i obiady oraz też baseny.
A ja przyszłam właśnie z Olinkiem tutaj do zwierzątek. Są koniki, osiołki. Tam jest ich więcej, zaraz tam pójdziemy. A póki co tutaj się zatrzymaliśmy. Poza ogrodzeniem są koniki i jeden osiołek. A ja teraz jestem w środku ogrodu, jak możecie zobaczyć. Wszędzie piękne drzewka, palmy. Idę dalej pokazać Wam ten ogród.
A teraz czas na krótkie podsumowanie pobytu tutaj. Myślę, że zacznę od czterech podpunktów. Pierwszy to będą pokoje. Pokoje są codziennie rano sprzątane i tutaj nie mam się do czego przyczepić. Zawsze jest pachnąco po sprzątaniu. Dwa. Jeżeli chodzi o jedzenie, no tutaj już nie jest tak kolorowo, ponieważ my tu jesteśmy 11 dni i na śniadanie jest no codziennie to samo, niestety. I są to śniadania dość słodkie. Nie wiem, czy Włosi po prostu jedzą takie śniadania, nie sprawdzałam tego, ale fakt faktem, że jest bardzo dużo słodkich rzeczy, mniej takich, wiecie, wytrawnych. I też to, co jest minusem, no to nie ma takich rzeczy na ciepło. Obiady są z karty, także dostajemy kartę menu i wybieramy sobie, co chcemy. Natomiast to, co możemy zjeść tak w ciągu tygodnia, to jakąś pastę bądź jakieś mięsko. Co do pizzy, to tutaj nie zjemy w tygodniu, jest tylko podawana w sobotę wieczorem. Także jak tutaj chcieliśmy zjeść pizzę w tygodniu, to musieliśmy jechać do pobliskiego miasteczka. Punkt trzeci to baseny i rozrywka. Są trzy baseny, a dla dzieci są place zabaw i zwierzątka. Także myślę, że fajne to atrakcje. I punkt czwarty to okolica. Jest tutaj bardzo zielono. Tutaj to miejsce, w którym jesteśmy, czyli to Agriturismo Roccadia, ma przepiękny ogród, aż miło się tutaj spaceruje. Mamy widok z tarasu na Etnę i wszystko jest tak naprawdę tutaj zielone. Do miasteczka no to nie pójdziemy spacerkiem, bo jednak jest dość daleko. Tutaj wybieramy raczej samochód. Mamy blisko do miasteczka Carlentini, więc tam dojeżdżamy autem i tam już można zjeść jakąś pizzę, lody i są też sklepy spożywcze, także niedaleko. Także jeżeli tutaj się zatrzymujecie, no to trzeba mieć na uwadze to, że jednak samochód będzie tutaj bardzo potrzebny.
Także podsumowując, ja bardzo polecam tutaj pobyt. Byliśmy tu 11 dni, byliśmy jedynymi Polakami tutaj, a tak to co zauważyliśmy, to to, że tutaj przyjeżdża dużo Włochów, także wydaje nam się, że to jest takie fajne miejsce wypadowe dla tutaj rodzimych Włochów na odpoczynek. W tygodniu tak naprawdę była garstka ludzi, a dopiero od piątku do soboty, niedzielę tutaj przybywa bardzo dużo osób, także nie wydaje mi się, żeby tu było tyle pokoi do wynajęcia, więc raczej oni tutaj po prostu sobie tak przyjeżdżają na basen i tutaj do restauracji, bo właśnie zauważyliśmy, że wieczorami tutaj w restauracji jest bardzo dużo osób, a na pewno nie są to osoby tutaj z pobytu. Jeżeli Wam się podobał ten filmik, to proszę zostawcie kciuka w górę i bądźcie ze mną dalej.